W poprzednim odcinku wpadłem na taki pomysł, żeby zapytać, czy mógłby sprawić, żeby Lucy umiała gadać. Wow! O no to nieźle! Tam jest dwóch gości, coś robią. Mega dziwna akcja. Dobra, szybko, szybko muszę przebiec, okej, a! Nie widzieli mnie, oni są oślepieni tą dziurą.
Ty, co tu jest? Ej,
Właśnie nie wiem.
Tu zrobić, dawajcie, spróbuję, spróbuję za tym drzewem i...
działa? Patrz w dół.
Co tu jest na dole niby?
A, dobra, jest, bo! Dzień dobry! Co wy tu robicie? Ja mam miecz, zobaczycie, zaraz zrobię tutaj z wami porządek. Co wy tu robicie?
Ja mam lepszy miecz.
Jak wy się tu dostaliście?
Ja mam łuk też zaklęty.
Spójrz. <laughs> On ma łuk, ja mam miecz. Nas jest dwóch.
Okej. No dobra. No dobra, <laughs> to przegrałem, macie tutaj miecz.
<chuckles> Ale generalnie jesteśmy na tym niebie, bo szukamy Karton Kata, tak, no taki duch nas tutaj zesłał.
Jak wy tu w ogóle się dostaliście? Duch?
Zrobił nam specjalny teleport, ale nie spodziewałem się, że kogoś znajdę tutaj, szczególnie ciebie.
Okej, wiesz co? No to niezłe akcje u was się dzieją. Ogólnie... Yy, no to... No dobra, na razie nic nie będę wam zdradzał o sobie. Najpierw opowiecie mi o sobie, co wy tutaj robicie i w ogóle.
No słuchaj, my...
Widziałem, że przyszliście przez portal.
Em,
Widziałem na własne oczy.
no duch nam to no, zrobił, taki duch, który istnieje na naszym świecie.
No, widziałem to wszystko.
Sprowadził nas na to niebo, ale nic nie wspomniał o tobie. I tym bardziej mieliśmy tutaj znaleźć Karton Doga albo Karton Kata. W sensie u nas na tym świecie padły takie czarne postacie i Herobrine miał tutaj też być.
Tak samo Herobrine. Właśnie.
Wow, Herobrine? Ogólnie to powiem wam, że...
Tak, prawdziwy.
Mm, że raz Herobrine'a pokonałem. W sumie to e, pomogłem e, pokonać... Mo, pomogłem po, pokonać e, go moim znajomym.
A wiesz, gdzie on trafił?
Ale nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
Do tego nieba.
Co?
<laughs> No, on tu gdzieś musi być, mówię ci poważnie.
To była przepotężna postać, istota. No, Herobrine jest naprawdę potężny.
Tak, ale on żyje w niebie. W niebie.
Żyje w niebie. O kurczę, ale się dowiaduję. Słuchajcie, dowiaduję się takich rzeczy, że szok. Jak wy się w ogóle nazywacie? Przedstawcie się najpierw.
No ja jestem Mały Rox, siemano.
Aureox, cześć. Jestem Matrunerito Eldorado, niech będzie z tobą Matruner Minecraft.
<laughs> To jest Aurox.
<laughs> Aureox, Aureox.
On, daje, to, słuchaj, on robi często za przynętę, wiesz? A ja?
Za przynętę?
Ta, no Smile zawsze się boi w sumie, wiesz?
<laughs>
<laughs> On taki jest odważny.
Okej, ty jesteś bardziej odważny, a ty jesteś smileslow.
Ja jestem smileslow, wielki władca e, wszechświatów wszystkich.
<laughs>
No. <laughs> Tyle.
Okej, dobra, ciekawie.
Dobra.
Ty, ale zobacz, jaka tutaj świńsko mamy. Ej, chłopaki, robię imprezę, jemy coś dzisiaj? Macie coś do jedzenia, bo jestem głodny trochę.
Ym, no ma,
No mogę ci dać, ale tylko jedno, jedno złote jabłko, więcej nie, nie daję, bo nie mam. Tylko sześćdziesiąt mam, więc jedno dam.
Dobra, dawaj jedno jabłko. Masz tyle, to fajnie, że chociaż jedno dostałem. Okej. Okej, ja zjem sobie, ale pycha.
ale no to, to, z, to jabłko, wiesz, ja bym coś zjadł coś normalnego, nie?
Kurczę, to jest koks jabłko.
Wiesz, no to jabłko to takie <laughs>
Na, na przykład co? Na przykład, na przykład co? Na przykład świnie ze skrzydłami byś chciał zjeść? To by był kozak, co?
skrzydła.
Jedliście kiedyś świnie ze skrzydłami?
<laughs> Ej, widzowie, widzieliście kiedyś taką świnię?
Pierwszy raz widzę... O, to lata nawet!
To lata,
Wow.
Po to chce skrzydła ma chyba.
wow, ale kozak.
<laughs>
Smileslow, nie zrobisz tego, błagam cię, nie zrobisz.
Ej, a co jakby ją zepchnąć w dół?
Chcesz ją zepchnąć w dół?
Ty może poleci, dawaj, dawaj.
Ale ona pewnie będzie lecieć. Coś mi się zdaje, że ona powinna lecieć.
Dawaj, dawaj ją.
Łap, łapką ją popchnijmy, łapką może, czekaj, uderzę ją
Zejdź, zejdź, świnko.
Okej, ostrożnie.
łapką. O tak.
Wow, ale nastraszyła się, patrz jak lata.
Ona fruwa! Ona poleci?
O kurczę, ona skrzydłami, dobra, świnio, tylko uważajcie, żeby jej nie pokonać.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra, oj, sorry, stary. Przepraszam cię.
Spoko, spoko, dobra.
Nie.
Dobra, może darujmy jej, bo ona biedna.
Nie, to się nie uda.
Zobaczcie, skrzydełkami rusza, nie uda się chyba to. U mnie jest taka historia. Spotkałem Boga w niebie. Jest Bóg, który jest ze mną tutaj. I teleportował mnie do was. W to miejsce bez żadnych itemów, bez niczego. W inny po prostu rejon nieba.
To może, słuchaj, ten nasz duch może być od twojego Boga, bo on nas tutaj sprowadził, ale tylko ze względu na to, że te postacie u nas y, nie żyją, na naszym świecie.
Myślisz, że to jest możliwe? Okej, ale to jest dobry duch czy zły?
Na razie może dobry, nie wiemy, tak chodzi dziwacznie, powoli i nic nie daje do zrozumienia, no nie, nie wiem właśnie, tak troszeczkę.
Jak nie masz żadnych itemów, to masz ci ten miecz oddaję twój.
Okej. Dobra, no dobra, weź stary, bo ja nic nie mam, kompletnie nic. Wiecie co, chłopaki?
Dobra.
Może teraz byśmy lepiej zobaczyli, co jest w ogóle na tym świecie, bo on troszkę się różni z tego, różni się od tego, co wcześniej byłem.
No my szukamy nadal właśnie, to jest to coś tutaj.
Yy, Okej, czyli wy szukacie Cartoon Cata, tak?
Tak. Mhm.
Dobrze mówię? Okej. Cartoon Cata i...
No i też w sumie karton doga, nie? Bo padł niedawno.
Aha, i Doga jeszcze.
A, Cartoon Dog i Cartoon Cat, ale nawet jeśli to i wszystkich, bo niektórzy trafili od nas do nieba. Przykładowo taki Siren Head może znasz.
No, Siren Head coś... Hmm...
To, podobny do Lightheada.
Siren Head... No tak, znam, znam, wiem który. Ale ciekawe, czy moi widzowie wiedzą. Napiszcie, wiecie, co to jest Siren Head, nie?
On tu też może być. Ja nie wiem, czy go nie spotkałeś czasami.
<clears throat> Nic takiego nie miało miejsca. Nie mogę wam mówić o takich rzeczach. Ogólnie to mówię wam, że ja nie żyję.
No.
Jestem tak jakby trochę duchem.
Ty coś musisz wiedzieć. Ej.
Zmieńmy temat, stary, zmieńmy temat, stary.
<laughs>
Co?
No, musimy zrobić domek na przetrwanie.
Nie, nie, coś teraz zmienia, zmieniasz temat nagle.
Nie, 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 panowie, nie, panowie, musimy zrobić e, oczywiście na przetrwanie domek. Bo słuchajcie, tutaj, jeśli będzie noc, dzieją się naprawdę dziwne rzeczy, więc lepiej, żebyśmy mieli jakieś schronienie, zapewnili sobie schronienie. Bierzemy e, owce i robimy łóżka.
Wiesz, wiesz co, co do nocy to my jesteśmy przyzwyczajeni, bo u nas na świecie cały czas jest noc, nie ma stworków norm nawet.
Ale stary, popatrz na siebie i na Smila. Wy macie diamentowe itemy, a ja?
Spójrz, co ja mam.
O właśnie, ten T N T.
Ty masz? Okej, dobra, dawaj, wybuchaj, dawaj, rozwalimy.
<laughs>
Dawaj to, stary.
To może być swój domek.
To może być mój domek.
<laughs> T N T.
Z T N T.
Eee, podpalić czy nie podpalić?
<laughs> Nie, dobra, podpalaj, podpalaj, podpalaj.
Tutaj nie idzie podpalić, nie da rady.
Dawaj, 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 rozwalimy to.
O, uważaj!
Podpaliłeś.
O, dobra,
O nie, dobra.
<laughs> Uważaj!
uciekamy. Wow, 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 uważaj, wow, ale walnęło.
O, mamy bloki! Z tego domek możemy zrobić!
Mamy bloki, kozak.
trzysta I Q!
Ej, dawajcie, zrobimy taki najprostszy domek z dirta.
Dobra, można zrobić.
Ej, zrobimy konkurs na domek. <laughs> Okej. Czyli co, w którym miejscu byśmy mogli to zrobić?
No już w tej dziurze chyba, no teren już mamy wyrównany prawie.
Możemy zrobić...
<laughs> Oczywiście kierownik budowy, proszę bardzo, jak
Nie.
Tak, ja już zbieram
ciśnie.
Uwaga, kierownik budowy.
materiały i wyrównuję.
Kierownik budowy.
Ej, co ty robisz? No,
Kolejne bloki lecą.
Wow, kolejne T N T poleciało, uciekamy, panowie.
gościu, no nie, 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 jak mam wyjść stąd teraz? Oj, dostałem.
Pa, jak walnęło przy nim.
Miałeś świat.
Z taką zbrojką nic ci stary nie
Spójrz,
A, łatwo.
grozi.
ile bloków mamy. Jo, dobra, teraz mogę to zbudować.
Ty, tu jest w ogóle jakiś dziwny blok, zobacz na to. Co to jest?
Mogę ci jednego wyrzucić, jak chcesz, kilof.
O, z przyjemnością bym przytulił taki.
Bo my przyszliśmy z własnego świata, mamy wszystkie itemy. Tylko dzięki właśnie temu tepo, tepowi, nie? T T P, teleportowi.
Czaisz?
Co?
Wow, przepraszam, że cię przerywam, ale weź wykop ten blok, to normalnie jest szkło.
Dobra, cześć.
Co? Uważaj, żeby się padł.
Faktycznie. Nie, nie, patrzę sobie tak z góry.
Normalnie on ma dźwięk jak szkło. Czy to jest glowstone, czy coś w tym stylu? Jak to się w ogóle nazywa?
Spawmy. By musiała być noc.
Yy, chłodokamień.
Mam jedzenie dla ciebie, matruner.
No.
Rzucam tobie, masz. Bierz go, urwane.
Dawaj, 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 co masz tam do jedzonka?
Uwaga, leci do ciebie, drugi raz. Dostałeś?
Jagódki. A, ja trochę już miałem ich, no. Dzięki, stary, będziemy mieć co jeść. Gdzie w ogóle my się kopiemy? W dół? W domek? W dół? Ty, ale co to za blok też jest?
<laughs> W, w jaskini.
A, dobra, wiem.
Dobra, da, dawajcie tutaj, ja sobie domek tutaj zrobię.
Wiem, co to za bloczek jest. Z tego bloku chyba da radę zrobić pochodnie, więc wiem o tym. Ale to on w ogóle jakoś inaczej wygląda niż tam u Boga, co byłem u niego w tam w świecie. Po prostu mnie teleportował tutaj, bo ma nie, nieograniczoną moc.
To może on by nam powiedział, gdzie są nasze postacie, które padły.
Myślę, że byśmy musieli się z nim roz- porozmawiać.
Musisz zrobić nam spotkanie z nim. Matruner.
Ej, musimy się jakoś ugadać, ale musicie mi pomóc, panowie, bo... Bo tam jest moja owieczka Lucy, która jest moją przyjaciółką.
To słuchaj, mam plan. My pomożemy tobie, a ty pomożesz nam. Ja rymuję, nawet nie czuję.
Okej.
No.
<laughs> Pięknie, bailando. Yy, dobra, idę na to. Tylko musicie mi pomóc wydostać się z tego świata, ale ja nie mogę opuścić tak po prostu tego świata, bo muszę razem z moją owieczką Lucy.
O.
Zostaliśmy teleportowani przez Boga, ale niestety nie teleportowało mnie tutaj.
To byśmy musieli ją odnaleźć.
Jej tutaj nie teleportowało. Musimy ją zna- odnaleźć i mam nadzieję, że znajdziemy ją. No i tego kartonketa będzie trzeba załatwić.
No, miejmy taką nadzieję, bo chciałbym ich jakoś wskrzesić na tym, na ten świat, nie?
Chcesz wskrzesić.
Albo ich powrócić, nie wiem. Po prostu ich spotkać, czy oni tu gdzieś są.
Chcesz ich powrócić. Okej. No dobra, rozumiem twoje myśli, okej.
Pa, jaki domek elegancki jest zrobił.
Jak nasz domek? Aureox?
No, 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 już ja zbieram materiały, słuchaj, to nie może być byle jak zrobione.
Stary, ale musisz ocenić nasz domek. Jak się podoba nasz domek?
Yy, to ten domek mam ocenić tutaj?
W niebie! Tak jest, dawaj.
No, no to taką dwójkę wam dam na dziesięć i teraz jak chcesz zobaczyć, jak wygląda prawdziwy domek, to się przyjrzy tutaj.
Dwa na dziesięć? No to zobaczymy, co ty tam potrafisz zbudować.
<laughs>
Smile, powiedz, że nie zbuduję lepszego domku od naszego.
Nie ma takiej mowy, nie ma takiej...
Nie ma takiej mowy, nie ma szans.
No.
Co to ma być, kolega? Co to już? Już mchem ci zaraz to zobacz. Tutaj i tutaj.
Jakich, ale co, a co ty robisz? Nie psuj mi, chłopie, ja tu buduję sobie.
Okay.
Okej, dawaj.
Muszę
Wszystko budujemy.
Zobaczymy, jak ty tu będziesz budował.
wysadzić to.
O!
Co ty chcesz wysadzać?
Dobrze buduje skubaniec, dobra.
Wow. Jaką budowlaniec jest?
Dobra, tamten T N T wywala.
Bo budowniczy.
Biedna świnka.
Świnka co lata sobie. Ile bloków mam?
Tutaj są jakieś nowe bloki, zobacz na to. Wow. Okej, okay, możemy...
Tak, ja mam troszeczkę tego T N T, ale już mi się kończy.
Wow! Patrz na to! Widziałeś to?
Co się stało?
Zobacz na to, stary. On normalnie leci jakby w górę. Normalnie grawitacja.
Co jest? Co to?
One mają jakąś grawitację odwróconą. Musimy to Aureoksowi pokazać.
O, czekaj, już idę zobaczyć tutaj.
Okej.
O lol!
Patrz na to, stary.
Co one robią?
Jak to możliwe?
Co?
One mają odwróconą grawitację, one lecą w górę, lewitują.
Wow, pierwszy raz coś takiego widzę.
Ej, a może wpuśćmy, wypuśćmy go do nieba, zobaczymy, czy poleci do góry. Ej, dawajcie zrobimy to.
Co, co, dobra, dobra.
Okej.
Musimy oczywiście się pod, od góry zacząć kopać. Tylko czy mi się to uda? Chłopaki, to będzie kozak. Ej, gdzie mam kopać?
Okay. Yy, czekaj, no bardziej do tyłu jeszcze. Do tyłu, w twoje prawo chyba teraz, no, no, no.
Okej, do tyłu.
I za...
Dobra, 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 dawaj, no i tutaj?
Tak, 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 no. Tak, teraz się kop w dół.
Okej, ja muszę tylko szybko zeskoczyć.
No, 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 powinno być git. O, dokładnie.
Okej, o, jest, dobra! Jest, udało mi się. Udało mi się, super, ale owca, widzieliście to? Chłop o, kurczę, chłopaki, widzieliście, co się tam stało?
Normalnie poleciałeś sobie.
Okej.
A co jakbyś poleciał do końca z tym blokiem?
Coś mnie wchłonęło. O... Wchłonąłem owcę, nie wiem, jak jakoś ją uderzyłem i ona wleciała we mnie. No nie wiem.
Ja mam plan, żeby tym blokiem polecieć do samej góry. Może do innego nieba. <laughs>
<laughs> Może by się udało. Myślicie, żeby coś takiego zrobić?
No, a to chyba w następnym filmie bym to zrobił.
No to w następnym filmie, słuchajcie. Yy, zobaczymy, co się stanie, jak ten... Okej, Aurox, patrz, mam ten blok.
Poka, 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 no. A, a weź go teraz postaw tutaj. Postaw go, no. No dobra, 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 wejdę sobie. Ale nie, to teraz nie zadziała, bo jak... Przecież musiał...
Ale stary, weź stań tutaj, stań tutaj, no.
No dobra, <laughs> okej, no dawaj.
No.
Dawaj, no.
Ty, zniknął mi.
Co?
Zniknął mi. No nie wiem. Widziałeś, że to miałem w łapce?
No cały...
Ty, kliknąłem i on zniknął.
Lol, nie cały czas trzymasz w ręce.
Cały czas w ręce trzymam.
Tak.
Kurde.
Okej. Czy jest?
A teraz?
Nic, nadal. Widzę, widzę, no, no, no.
Okej, ten blok jest tutaj i co?
Ja to bym musiał...
Pa, poleciał!
Bym musiał na nim stanąć.
Wow, jak leci, kozacko, ej, no i normalnie do nieba. I zniknął. Dobra, bye bye, bloczku.
Dobra, domek zrobiony.
Domek zrobiony, okej.
Zapraszam ciebie do środka, do skromnych moich progów.
Zale kozacko. Tutaj widzę pięknie, nowocześnie, nowoczesna
Pięknie, nie?
Dobra.
architektura. Tutaj mamy jakieś wstawki, piękne, piękne.
Słuchaj.
Spójrz, mam nawet <laughs> zasadzone.
Co to jest, stary? Co ty, co ty łóżko tutaj sadzisz? A to są bu- Wow! Widziałeś to? Ja tego nie zrobiłem.
Tak.
Tutaj dziwne rzeczy się dzieją na tym świecie, w tym niebie.
Mam jeszcze wiadro wody.
Krzak borówek, który nie chce...
Uuu.
O! Ty, dobra, słuchajcie. Może ja po prostu zrobię tak. Widzowie ocenią, kto lepszy domek zbudował. To jest domek z smileslow.
Przepiękny po prostu, normalnie.
Ja tu mojego nie widziałeś jeszcze, musisz zobaczyć tutaj.
Taki jest.
Okej, idziemy do twojego, zobaczymy, co tu się dzieje.
Nie.
Nie no, przepięknie normalnie.
Ja tu jeszcze chcę, chcę dodać, że tutaj będzie mieszkała ta świnka też ze mną, ta ze skrzydełka, skrzydełkami, skrzydełkami, sorry.
<laughs> Aha, czyli będziesz miał niebiańską Lucy, okej. Eee, to masz... E, Boże, świnkę, co ty mówisz? Świnkę chciałeś, tak? Czy owieczkę? E, dobra, nieważne. E, słuchajcie, bo fajnie, że spotkałem kogoś w tym niebie, ale w takim razie ja, chłopaki...
Na cały czas, słuchaj, ja baczność, nie? Się rozglądam wszędzie. Wszędzie, teraz na ciebie, na twoją piękną twarz. <laughs> Ej, czy ci pić tobie się chce, czy co?
A co? Co? Czemu tak mówisz?
Masz język wytknięty.
No nie, taki mam wyraz twarzy.
Chłopie. <laughs>
Ej, ej, ja idę szukać Cartoon Cata.
Jak go znajdziesz, dam ci wszystko, co będziesz chciał.
Jak wy mówicie, że on tutaj ma być? No. Okej, nie ma problemu, stary. W takim razie, chłopaki, ja będę kończył. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, wbijajcie również do Smileslowa, no i do Aureoksa, bo również no, chyba nagrywają na YouTubie. Sprawdźcie, dajcie mi znać w komentarzach, jeśli ich znacie. No i pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, to by było na tyle. Ja jestem Matruner i Topel. No i pamiętajcie o łapencji w górę. Dobijmy pod tym odcinkiem dwanaście tysięcy łapek w górę i dajcie mi znać, jak to możliwe. Bóg mnie teleportował właśnie tutaj, do nieba, w którym spotykam kogoś, kto jest z innego wymiaru i mają portal, słuchajcie. Mam teraz dwie opcje, albo wydostać się z nimi i iść z nimi, ale już nigdy nie zobaczyć Lucy, albo wrócić po nią i wtedy się teleportować. Ehm, no zobaczymy. Nie wiem, dajcie znać, co ja mam zrobić. Może dacie mi jakieś e, tipy, co ja mam w tym momencie zrobić. No i będziemy próbowali dalej się jakoś tam wydostawać. Moi drodzy, tak, także zobaczymy, co będzie w kolejnych odcinkach, bo jestem mega ciekaw. No i Eldorado niech będzie z wami. Pamiętajcie o subskrypcji drugiego kanału matruner kropka p l Games. No i rów-, również do sklepu matruner tetris kropka com, również na Discorda. G-, mat-, dołączycie do Matruner, Matrunera, więc do zobaczenia, jak Eldorado będzie z wami. Pa, pa!